Tak, słucham? No tak, zakład wod-kan. Ale jak to nie ma wody? Od rana? My nic nie wiemy. Znajome? W wielu lokalnych zakładach wod-kan o awarii dowiadujemy się ostatni. Dopiero gdy dzwonią mieszkańcy, a wtedy zostaje tylko gaszenie pożaru. Z systemem UniCloud od Unitronics wiesz o wszystkim wcześniej. Masz podgląd pracy pomp, powiadomienia o nieprawidłowościach i kopie zapasowe danych w bezpiecznej chmurze. Co ważne, system tworzy raporty, które ułatwią rozliczenie z wodami polskimi, a to wszystko dostępne nawet z telefonu. A co z serwisowaniem? Całość działa w środowisku Unilogic. Nie potrzebujesz innego programu ani do programowania, ani wizualizacji, ani diagnostyki. Nie płacisz za oprogramowanie, a konfigurację nowego falownika wgrywasz prosto ze sterownika PLC. System uruchomisz średnio 2 razy szybciej niż konkurencyjne rozwiązania. Każdy użytkownik ma własny dostęp i rolę, od administratora po serwisanta, a Twoi technicy mają mniej stresu i więcej kontroli. Możesz też przetestować sprzęt za darmo. Wypożycz go na 4 tygodnie lub od razu zamów zestaw startowy za 50% ceny. W ofercie mamy falowniki do pomp i sterowniki PLC, więc nie musisz szukać niczego gdzie indziej. Kliknij link w opisie filmu i poznaj lepiej ekosystem Unitronics dla branży wod-kan. Działaj proaktywnie, zanim ktoś znów zadzwoni i powie:
Panie, nie ma wody!